Chyba czas coś przekąsić. Jeśli się z nami zgadzasz, to ten challenge jest dla ciebie. Weź coś pysznego i usiądź przed ekranem, bo zaczynamy za kilka sekund. Jaka wielka paczka tik-taków! Nie to co u Jane. To nie fair. Dlaczego życie jest niesprawiedliwe? Dobrze, że przynajmniej mogę spróbować pierwsza. Więc gdzie jesteś, mój cukiereczku? Chodź prosto do moich ust. Mmm, jesteś pyszny. To wszystko. Skończyłam. Teraz kolej na Alexa. Nie mam nic przeciwko odświeżeniu oddechu. W tej paczce jest tyle drażetek. Zdecydowanie mi wystarczy. Mam pomysł. Najpierw muszę wysypać tiktaki na talerz. Właśnie w ten sposób. Ej, co wy wyprawiacie? Spadać stąd, to moje cukierki. Brakuje tylko słomki. Zobaczcie, co wymyśliłem. To bardzo wygodny sposób jedzenia. Ojej, ale super, jesteś jak odkurzacz. Jane, ostrzegałem cię. Żadnych rąk. Ale skoro chcesz cukierka, no to niech ci będzie, masz. Teraz ja. Tu jest ze sto paczek na raz, nie mogło być lepiej. Ej, może podzielisz się z przyjaciółmi? No. Jeszcze czego? Oczywiście, że nie. Poradzę sobie sama. Och, te cukierki są takie orzeźwiające. Uwielbiam ich słodki, miętowy smak. Czas stopniowo zwiększać obroty. Za szybko się cieszysz, Barbie. Jeszcze dostaniemy, co chcemy. Jane, zobacz, co mam. Podstaw ręce, poczęstuję cię. To jest takie dobre, dzięki, Alex. Skąd macie cukierki? Nieważne, to nie twoja sprawa. Już wszystko wiem. Lepiej uważajcie. Zaraz was dorwę. Chcieliście cukierków? Przygotujcie się, mam tu broń. Ej, wystarczy, Barbie. Przestań, już rozumiem. Aj, to naprawdę boli. O, można łapać cukierki ustami, ale fajnie, podoba mi się to. O nie, opakowanie jest puste. Będę musiała wziąć nowe. Co ty wyprawiasz, Alex? To genialne. Pójdę za twoim przykładem. Kurczę, została mi tylko jedna paczka. Na pewno nie zmarnuję jej na was. Jedna buteleczka coli? Miałam nadzieję na więcej. Jak moja porcja? Na szczęście to ja ją dostałem. Co za fart. O, a Jane ma jeszcze więcej. Mojej radości nie da się wyrazić słowami. Nigdy nie widziałam stu puszek coli. Barbie, zaczynaj. To niegrzeczne śmiać się z cierpiącego przyjaciela. Mam nadzieję, że mi wystarczy. Ojej, to takie orzeźwiające. Kola to mój ulubiony napój, jest przepyszna. No i puszka pusta.
Ojej, przepraszam, nie chciałam. Rozumiem, że skończyłaś. W takim razie czas, żebym ja zaczął. Otworzę wszystkie puszki naraz. Uff, zmęczyłem się. Okej, teraz trzeba je ustawić i użyć mojej specjalnej słomki. To genialne! Dzięki, wiem. Czas ugasić pragnienie. To najlepszy napój na świecie. Nie mogę się zatrzymać. To, co trzeba. Nie było trudno to wypić. Skończyłem. Podejdźcie bliżej, chcę wam coś pokazać. Patrzcie! Fu, co za smród. Postaram się być bardziej cywilizowana. To dziwne, tu jest puszka Pepsi. Trzeba ją schować, jest niepotrzebna. Ostrożnie, Jane! Przepraszam, nie chciałam was przestraszyć. To wszystko, nic nie zostało, tylko kola. Mm, jest taka zimna. Dokładnie tak jak lubię, super. Jednej puszeczki już nie ma, więc kontynuujmy. Ostrożnie, uderzyłaś mnie prosto w twarz. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jak dobrze, to szczyt rozkoszy. Zaraz coś będzie. Trzymaj się, Barbie. Przepraszam, nazbierało mi się. Dziwne, gdzie się wszyscy podzieli? Hej! Co za smród! To przez ten czosnek. Tym razem wolałbym zmniejszyć porcję. Chociaż Barbie ma jeszcze większą. Nigdy nie dam rady tego zjeść. Tu jest ze sto główek czosnku naraz. Współczuję wam. Dobrze, że mi się poszczęściło. Po prostu zjem mój czosnek i zapomnę o nim. Jedno uderzenie i już jest bez łusek. Teraz mogę go spróbować. Fu, jaki gorzki. Myślałam, że będzie mi łatwiej. Koniec, nie chcę więcej. Nie spiesz się, wiem jak ci pomóc. Mam wyciskarkę do czosnku. Włożę do niej wszystkie ząbki, a ty po prostu otwórz usta. Gotowe, dobra robota. Dziękuję, ale nie musiałeś mi pomagać. Jaki paskudny zapach. Potrzebujesz teraz gumy. A za to dziękuję bardziej. Cieszę się, że ci się podobało. Chyba nadeszła moja kolej. Ten czosnek pachnie obrzydliwie. Mam pomysł. Zrobię z niego naszyjnik. Co wy na to? To zabawne, ale musisz to zjeść. No dalej, zjadaj to, Alex. Przestań się wygłupiać. Mam pomysł. Włożę czosnek do puszki i porządnie nim potrząsnę. W ten sposób bardzo szybko go obrałem.
Oh.
Patrzcie fajnie, co? No dobra robota, a teraz jedz. Rozumiem, nie odpuścicie mi. Dobra. Muszę to zrobić. Fuj, jakie to obrzydliwe. Nie bez powodu nigdy nie lubiłem czosnku. Muszę go szybko przerzuć. Znowu ten smród. Smacznego, to wasza wina. Mam tu odświeżacz powietrza. Trzymaj się, Barbie. Popryskam nim dookoła, a najlepiej prosto w usta Alexa. To nie było zbyt miłe, ale teraz pachnie świetnie. Twoja kolej, Barbie. No dawaj. Może nie muszę tego robić. Dam radę. Wiem, że dam radę. Jestem silna. Zaczynam.
Muszę przyspieszyć, bo to zajmie całą wieczność. Oglądanie tego jest dla mnie bolesne. Jak ona to znosi? Została tylko jedna główka, jestem prawdziwym mistrzem. To dla mnie pestka. Tylko kilka ugryzień i pozbędę się tego. To było odważne posunięcie, ale w pokoju znowu unosi się ten zapach. Wiem, co robić. Przykro mi, Barbie, będziesz musiała to założyć. Dlaczego to zrobiłeś, Alex? Żeby uratować siebie i Jane. I udało mi się. Granaty są super! Szkoda, że mam tylko jednego. Innym razem ci się poszczęści, a dziś jest mój dzień. Hmm. Jesteś pewien, Alex? Spójrz tutaj. Ja tu jestem zwycięzcą. Chociaż widzę, że ty też miałeś trochę szczęścia. Barbie, ty zaczynasz. Wow, mój granat wygląda pięknie, ale jak go obrać? Wiem, potrzebuję noża. Myślę, że szybko go ogarnę. Po prostu wezmę go i przetnę na środku, a potem użyję pensety, żeby wyjąć pestki. Mmm, jakie są soczyste i słodkie. To niesamowite. Super, ale jedno ziarenko to za mało. Będę kontynuować, wyciągnę wszystkie naraz, a potem je zjem. Dobry pomysł. No i po wszystkim. Chyba nic nie zostało w skórce. Spójrzcie, mam tego cały talerz. Te pestki wyglądają jak klejnoty. Tak pięknie błyszczą. Są też przepyszne. Czas, żebyś i ty się o tym przekonał, Alex. Zgadzam się. Otworzę granat gołymi rękami. Aj, sok dostał mi się do oczu, nic nie widzę. Ale w sumie poszło mi całkiem nieźle. Zrobię tak ze wszystkimi granatami. Barbie, miałaś rację, są bardzo soczyste. Możesz iść ostrożniej? Przepraszam, nie potrafię inaczej. Pokażę wam, jak to się robi. Daj mi nóż, Barbie. Będzie mi potrzebny. Trzeba przeciąć wszystkie granaty na pół, a potem po prostu wycisnąć z nich sok. Wezmę sokowirówkę. Spójrzcie, jakie to proste. Ojej, imponujące. Zaraz będzie jeszcze fajniej. Podstawiam szklankę, wkładam połówkę granatu pod praskę i ściskam najmocniej, jak potrafię. Udało się! Zrobię to samo z drugą połówką. No świetnie, jak pachnie. W szklance jest już dużo soku. Czuję się, jakbym jadła sto granatów naraz. Taki bogaty i nasycony smak. Super, cieszymy się. To Nutella. Uwielbiam czekoladę. Ale dlaczego znowu mam jej najmniej? Powinna się przyzwyczaić.
Zgadzam się. W końcu to ja jestem najszczęśliwszą osobą na świecie. To prawda, dostałaś sto słoików Nutelli naraz, a ja jeden marny słoiczek. Mam nadzieję, że chociaż poprawi mi humor. Czekolada to najlepsze lekarstwo. O, tej złotej foliki nie potrzebujemy, pozbędę się jej. Boski zapach. Już czuję się trochę lepiej. Mmm, czekolada jest taka pyszna. Nie przestanę, dopóki nie zjem całego słoika.
Oh.
Robisz to tak apetycznie, że ja też chcę spróbować. Masz swoją Nutellę. Oj, chyba utknęłam. Alex, co tak siedzisz pomocy? Nie rozumiem, co chcesz mi powiedzieć, Barbie. Ciągnąć? Dobra. Yy, nie chciałem, żebyś upadła, przepraszam. Daj spokój, nic mi nie jest.
Oh.
Teraz ty. Z przyjemnością, nie będę się z tym bawił. Wezmę dwa słoiki naraz. O, co za czekoladowy smak. To najlepsze, co dzisiaj jadłem. Muszę przyspieszyć.
Oh.
Krople czekolady? Mogę je złapać ustami. Czekolada, uwielbiam ją. Kurczę, cała się ubrudziłam, ale podoba mi się to. Zrobiłem to szybko. Jane, pozwól mi wytrzeć. Dziękuję. No dalej, pokaż trochę klasy. Tak się cieszę, że we mnie wierzysz. Na pewno cię nie zawiodę. Nikt nigdy nie pokonał mnie w jedzeniu czekoladowego kremu. Jestem w tym prawdziwą profesjonalistką. Jeden słoik jest już pusty. Przechodzę do kolejnego. W tym też już nic nie ma. Ostrożnie, Jane! Alex, co się z nią stało? Myślę, że zamieniła się w czekoladowy posąg. Ojej, to prawda! I jest przepyszna.
Oh.
Mam ochotę jeszcze raz polizać. To pomaga, nie przestawaj, Alex. Jestem pewna, że to przywróci ją do życia.
Oh.
Ojej! Nasz pyszny challenge dobiegł końca. Dziękujemy, że byliście z nami. Dajemy wam w bonusie kilka zabawnych kadrów z nagrań. Nikt nigdy wcześniej ich nie widział. Miłego oglądania.